Czołem. Dzisiaj taka pogadanka odnośnie tematu światów równoległych. Mi światy równoległe towarzyszą od czasów, kiedy pierwszy raz moja mama czytała mi Narnię, jak byłem berbeciem, a potem sam zacząłem czytać książki właśnie z uniwersum Narni. Ja jestem wielkim fanem Narni, powiem szczerze, z ręką na sercu mówię, wolę Narnię od Władcy Pierścieni. Kiedyś w końcu zbiorę, nagram ten materiał, dlaczego właśnie bardziej kocham Narnię od Śródziemia. Ale nie o tym dzisiaj. Mianowicie trafiłem kilka takich różnych artykułów naukowych, na, też trafiłem na kilka takich pisarskich wypowiedzi autorów właśnie fantastyki, science fiction, odnośnie tego, czy światy równoległe to na pewno jest fikcja. No i oni podawali bardzo duży szereg ciekawych argumentów. Między innymi właśnie była ta teoria multiświata. Wiecie, mnie to interesuje jako i pisarza, i czytelnika, ponieważ ja sam pod wpływem właśnie teorii o multiświecie, teo-, pod wpływem komiksów superbohaterskich Marvela czy D C, stworzyłem własne multiversum snów, tak? No i oczywiście ten główny konflikt w nim, czyli te wojny snów, które inspirowałem się tutaj e, kamieniami nieskończoności z Marvela, tak? Natomiast o wojnach snów ja już się parę razy wypowiadałem, natomiast będę miał jeszcze taki osobny, osobny materiał całkowicie poświęcony wojnom snów. Niemniej właśnie chodzi o to, że gdyby nie te komiksy, nie te teorie o światach równoległych, nie takie, gdyby nie te teorie o tunelach czasoprzestrzennych, ja prawdopodobnie nigdy nie wsiąkłbym ani w science fiction, ani w fantastykę, tak? Nie byłbym pisarzem, który tworzy takie dzieła, a jednym właśnie z fundamentów była tutaj Narnia, co mi się strasznie podobało, to przejście w szafie, bo to się nazywa teraz jako chyba portal fantasy, chyba tak, chyba tak się nazywa ten podgatunek. Natomiast bardzo mnie to kupiło i później szukałem bardzo dużo różnorodnych, no to wiecie, w książkach, tak, jako w latach dziewięćdziesiątych szukałem bardzo różnorodnych opracowań dotyczących właśnie czarnych dziur, dotyczących innych światów, dotyczących upływu czasu, dotyczących właśnie jak, jak tworzymy tą jednostkę czasu, jak, ma, jak czas może być abstrakcyjny. Uwielbiałem, dalej lubię e, Odyseję kosmiczną, lubię Interstellar. Natomiast e, o, też mnie bardzo to fascynowało na przykład pod kątem e, równoległych światów właśnie dzięki Thorgalowi, gdzie mamy tak naprawdę z jednej strony świat mitów, a z drugiej strony mamy ten świat science fiction, hard science fiction. To też mnie ukształtowało jako pisarza tworzącego science fantasy, ponieważ science fantasy nie jest do końca ym, zdefiniowane. Science fantasy ma bardzo luźną definicję i ogólnie dotyczy tego, że łączy z jednej strony świat typowej, klasycznej fantastyki z światem e, hard science fiction połączonym w formie takiej bardziej przygodowości, e, jakby takiej space opery z epic fantasy. To jest, to jest takie najczęściej, czym się spotykamy, aczkolwiek to nie ma jakby jednej spójnej definicji i mm, science fantasy miało największe tak jakby e, żywotność w Stanach Zjednoczonych w latach tysiąc dziewięćset pięćdziesiąty do tysiąc dziewięćset sześćdziesiąt sześć. Wtedy jakby najwięcej o czymś takim mówiono, chociaż też mówiono w takiej formie krytycznej, prześmiewczej, że to jest takie, wiecie, nieudolne hard science fiction, czy, nie, czy nieudolne kopiowanie baśni, tak? Czy prawdziwej fantastyki. Także tam było trochę inne tego podejście. To się, to się cały czas zmienia ten gatunek. Po dziś dzień potrafię spotkać się z opiniami, że ja nie mam pojęcia, czym jest science fantasy, właśnie z tego powodu, że to science fantasy nie zawiera magii, bo magia jest tylko w fantastyce. No nie, według właśnie tej różnych definicji to to zależy, tak? Więc magię na przykład można wytłumaczyć w sposób logiczny, naukowy, zostawiając też element taki nad, nad, nadnaturalny, albo może być połączenie czysto takiej e, telekinezy i wątków nadnaturalnych. To się przewija w wielu dziełach kultury, tak? No i właśnie się łączy bardzo często z tymi teoriami równoległych światów, multiświatów. Ja pamiętam, że też oglądałem takie seriale, gdzie była taka grupa studentów z naukowcem, którzy przenikali pomiędzy światami, albo był, że jakaś grupa dzieciaków przedostała się do jakiegoś fantazyjnego świata, takiego, gdzie była energia elektryczna. Nie mogę sobie teraz przypomnieć tego tytułu. Kiedyś to sobie znajdę, to pewnie omówię na kanale. W każdym razie, wiecie, te światy równoległe w fantastyce i science fiction, fantasy i science fiction, ogólnie pojętej fantastyce bardzo często nam towarzyszą, tak? No i teraz zadajemy sobie pytanie, poznając coraz więcej, e, tak naprawdę, mamy, zdobywając coraz więcej wiedzy o kosmosie, o tym, co mamy po, w systemie naszego układu planetarnego, poznając, e, wiecie, mamy teraz te łaziki na Marsie, odkrywamy tam, przecież jednym wielkim odkryciem było odkrycie siarki na Marsie w formie krystalicznej, co zakładam, że jest niemożliwe, że siarka w formie krystalicznej, e, czysta siarka będzie, a przez przypadek znaleziono i to dość sporo. Także wiecie, my cały czas poznajemy też historię naszej planety, poznajemy właśnie historię naszej geologii, to się zmienia to postrzeganie, a więc zaczyna padać pytanie coraz częściej, czy inne ścieżki ewolucji na innych światach mogły istnieć. Czyli już nie tylko jest to pytanie o to życie pozaziemskie, ale czy to życie pozaziemskie nie potoczyło się w zupełnie inny sposób. Ciekawie też to przedstawiają niektóre gry, chociażby Mass Effect. Przez, jeżeli, bo mamy w Mass Effect oczywiście ten cały główny konflikt, przygody i tak dalej, ale jeżeli będziemy sobie wchodzili w te poszczególne tamte leksykony, to my możemy tam przeczytać masę treści o różnych światach, planetach, możemy przeczytać masę treści o różnych rasach, ich ewolucji. Ba, mamy całą masę dialogów pobocznych, że jeżeli będziemy rozmawiać z przypadkowymi N P C-ami na różnych placówkach, pociągniemy je za język, te, te rozmowy bardziej rozwiniemy, to się okazuje, że dostajemy całą masę ciekawych informacji o ich rasach, o ich kulturze. To jest ciekawe, to jest naprawdę fajna teoria i ta teoria może się w przyszłości okazać prawdą, bo możemy mieć różne ścieżki ewolucji. W, nasz, w przypadku naszego świata, to w jakim my miejscu teraz jesteśmy, to zauważmy, że to nie mieliśmy tylko jednego wymierania tego najsłynniejszego z dinozaurami, tak? Myśmy mieli masę wielkich wymierań. Owszem, my jako ludzie mocno przyczyniliśmy się do zmian na, na naszej planecie, ale takie zmiany, nawet bardziej gwałtowne, już miały miejsce w historii tej planety miliony lat wcześniej. Była cała masa wymierań, ta planeta w pewnym momencie prawie była martwa, tak? Ponieważ były takie kataklizmy. I niewykluczone, że kolejne kataklizmy w przyszłości się pojawią i zmienią zupełnie ścieżkę ewolucyjną niektórych organizmów, tak? W tym naszego. Nasze organizm, nasza rasa też prawdopodobnie prędzej czy później zniknie z tego padołu. Czy nam się uda podbić kosmos, pójść dalej? Nie wiemy. My żyjemy dziesiątki lat. Teraz potrafimy dożywać do dziewięćdziesięciu, stu lat. Może dzięki medycynie za kolejne kilkadziesiąt lat będziemy w stanie żyć te sto, sto dwadzieścia lat w miarę, w sensie, wiecie, mobilnie, tak, że bo, te, bo cały czas właśnie dzięki dobrobytowi nasze organizmy są coraz silniejsze, tak? Zobaczymy. A może przyjdzie jakaś plaga, która nas wybije. A więc może istnieją też przejścia do innych światów, równoległych światów. Ja sam wykorzystałem ten pomysł, tworząc moje multiversum. I to nie jest coś nowego. Ja się wzorowałem właśnie na różnych teoriach. Na teoriach, gdzie u początku świata doszło do jakiegoś zdarzenia, które spowodowało takie rozwarstwienie materii i energii, że powstały równoległe wszechświaty w takiej jakby zawieszeniu, tak? W jakiejś takiej pustce energetycznej. Tak? Różne światy i one są, mogą być sobą połączone. Może w ramach tego samego wszechświata, czyli tego samego uniwersum, istnieją jakieś portale, jakieś przejścia, jakieś narzędzia, których my jeszcze nie znamy, ale kiedyś opracujemy, pozwalając nam przenieść się na jakąś inną planetę, gdzie my będziemy w stanie oddychać, będziemy w stanie tam żyć, a okaże się, że życie tam ewoluowało innym kierunkiem.
I to jest ciekawe. I kultura zadaje ciekawe pytania. W tym aspekcie kultura fajnie się rozwija i zawsze się rozwijała, zadając ciekawe pytania publice, społeczności, a naukowcy, prawdziwi naukowcy, próbują na te pytania odpowiedzieć. Twierdząco bądź przecząco, próbują zobaczyć, bo jeżeli ktoś wymyślił, że może istnieć portal prowadzący do innego świata, że może istnieć magia, to może ta magia faktycznie istnieje. A może ta magia też jest w naszym świecie, tylko my nie umiemy jej wydobyć. Tak? A może faktycznie istnieje równoległy świat, do którego trafia ta nasza cząstka w formie tej duszy i się okazuje, że ten świat jest czymś, co się przenika, jest czymś astralnym, nie jest takim niebem czy piekłem z religii, tylko jest zupełnie nową rzeczywistością, w której nasz umysł będzie się dalej rozwijać. Może tak jest, nie wiemy tego, ale są ludzie, którzy próbują to naprawdę zbadać. I jeżeli im się uda, no bo też pamiętajmy, są takie, tacy naukowcy są dotowani przez państwa, przez rządy, więc to też i przez wojska tych państw, więc no wiadomo, do jakich celów też może to być wykorzystane, niestety. No ale jeżeli się im uda i mogliby to ogłosić, kto wie, jaka będzie dalsza ekspansja. Kto wie, czy my po śmierci kończymy całkowicie swój żywot i nic nie ma, a może jednak po prostu przenosimy się do nowego wymiaru. Tak? Do wymiaru, do którego normalnie w tej formie nie umiemy przejść. Może tak jest. A więc czy inne światy, czy fantazyjne światy, czy magia to jest w pełni fikcja? No, moim zdaniem nie. Moim zdaniem jest to zadawanie pytań o to, czy coś może mieć miejsce, ale też zadawanie pytań, czy coś jest moralne. Czy nawet jeżeli istnieje jakiś wymiar, to moralnym jest znalezienie do niego przejścia, bo ten wymiar nie może, nie musi być tylko taki dobry, niebiański i tak dalej, może być czystym złem. Tam może, tam może być coś, co dla nas będzie niebezpieczne, szkodliwe. I teraz pytanie jest, czy nie, przekraczanie niektórych granic jest zdrowe moralnie, albo jakie powinny być obostrzenia, jeżeli chcemy takie granice przekroczyć. A więc my jako twórcy kultury, nie mam na myśli tylko książek, ale w ogóle twórcy kultury, zadajemy takie pytania. Zadajemy te pytania społeczeństwu, zadajemy te pytania politykom, zadajemy te pytania wojskowym, naukowcom, zadajemy ludziom, którzy obcują z naszą kulturą, z naszymi dziełami. Tak? To jest ważne.
Więc czy równoległe światy to fikcja? Wydaje mi się, choć dowodu na to nie mam, ale chcę głęboko wierzyć, że nie. Że istnieją w takiej czy innej formie. Tylko my nie mamy jeszcze narzędzi, żeby móc te światy poznać. Albo, jeżeli idziemy teoriami spiskowymi, mamy takie narzędzia, ale pewne grupy osób u władzy tych narzędzi nie chcą upublicznić z różnych powodów. Tak może też być. Tak więc to tyle w tym materiale, w takiej luźnej pogadance. Piszcie w komentarzach, jak wy się zapatrujecie na światy równoległe, jak wy widzicie, czy to jest według was totalna fikcja autorów i w ogóle można między bajki włożyć, czy według was jest to ciekawy metakomentarz i zadawanie pytań yy, mądrym głowom czy społeczeństwu. Komentarze są wasze, zapraszam do dyskusji. Dziękuję wszystkim, którzy wspierają mnie w mojej pracy jako pisarza, youtubera. Zachęcam do sięgania po moje książki, gdzie również właśnie poruszam świat, znaczy poruszam temat multiświata, multiversum. Może akurat wam się to spodoba. Widzimy się w kolejnych takich pogadankach i do zobaczyska. Hej!